Dzień dobry!
Dzień dobry.
My już, kochani, od rana na zakupy się wybraliśmy. Wiecie dlaczego? Bo cały czas szukamy, znaczy przeoczyliśmy w ogóle wszystkie przeceny, jakie tylko mogły być, bo byliśmy oczywiście w drodze, więc nic nie mogliśmy kupić, nic nie mogliśmy zobaczyć, co tam naprawdę takiego fajnego było. Ale teraz, że lecimy na urlop już niedługo, potrzebujemy jakieś krótkie spodenki albo takie koszulki na ramionczkach, albo coś takiego.
No nie zdążyliśmy.
Bardzo nam to jest potrzebne, bo będzie bardzo gorąco. Więc dajcie łapkę w górę.
No taką mamy nadzieję. I zostawcie subskrypcję.
A my idziemy dzisiaj do outletu takiego we Wrocławiu, jak to się nazywa?
Fashion Outlet.
Wrocław Fashion Outlet. No więc wchodzimy, zobaczymy, co tam jest i was z nami, i, i, i was ze sobą zabieramy.
No. Wiecie co, kiedyś to robiło za taki outlet, a teraz w sumie to wygląda jak taka normalna mini galeria i na przykład tu są dwie pary jakichś jeansów za pięćset dziewięćdziesiąt złotych. Są kawiarnie, skarbie. Nie wiem, czy tu jest ta i tak tanio.
Znaczy myśmy tu już byli w tamtym roku chyba, e, ale wiecie co, my już sobie kupiliśmy nowe klapki, zobaczcie, kroksy.
No byliśmy. Eleganckie. Ja mam szare.
I próbujemy właśnie dzisiaj w nich chodzić. Wiecie dlaczego? No bo wtedy jak chodziłam tak dużo i zwiedzałam w tych Japonkach, no to pamiętacie, że mi się jakoś tak trochę pięty, no tak nie sparchaciały, tylko jak to się mówi, no bolały.
Bolały, no co ty, czubku ty.
No. Znaczy nie, no dalej są ładne i gładkie, tylko że po prostu mnie bolały. To już przeszło na szczęście, to było od klapek. Więc teraz kupiliśmy te buciki.
No.
One są mięciutkie, fajne, mają taką w środku naprawdę wkładkę, że ta stopa ładnie tak leży. Więc próbujemy teraz, zobaczymy, pochodzimy tutaj trochę, czy one się rzeczywiście nadają do takiego chodzenia kilometrami. A wiecie co, no mnie to przeraża. Ja tu widzę same ciuchy na zimę już. Ja nie wiem, o co im chodzi. Myślałam, że tu będą właśnie jak jest outlet, takie już ciuchy, wiecie, które e, z innych sklepów letnie przełożyły się do tego outletu.
A tu nie ma tak.
Ale ja nie wiem co. A nie, no tu trzy, bo tu możemy kawę sobie kupić, ale chyba nie ciuchy. Nie wiem, no bardzo dziwnie.
Ale mówiłem ci właśnie, skarbie, że to teraz robi jak normalny sklep, a nie outlet, co nie?
To co to znaczy, że oni mają już teraz... Ty, tu są kroksy, nie mogę.
O ja pierdzielę, ty.
Wchodzimy.
Idziemy tu, no.
Zobaczcie, jakie to jest słodkie, nawet z takim misiem, tutaj z jakimiś dolarami, jakieś takie z kamieniami. Kurde, fajnie to wygląda, ten napis Crocs.
No, takie o.
Te buty są tak wygodne. Dobra, obejrzymy, co tu możemy dla nas zobaczyć. Różowe.
Różowy. Tylko róż widzi, od razu bierze.
A nie, myślałam, że to te Barbie takie, wiesz.
Nie, to są zwykłe, kochanie. Tutaj masz jakieś z delfinki. O, jest i
Tu przeceniony taki limonkowy kolor, bardzo ładny, na sto pięćdziesiąt dziewięć.
minus czterdzieści procent. Spoko.
No słodziutkie, ale to chyba są dziecięce. Zobaczcie, tutaj są Harry Potter. Jakby były duże rozmiary, kupiłabym dla Szymona, bo on jest totalnym fanem tego. Ale niestety są tylko dziecięce, szkoda.
Tylko jedno, jedyne w sumie. To są takie, wiecie, specjalnie na sezon grillowy. <laughs> Fajnie wyglądają. Skarbie, co znalazłaś? No błyszczy się, no.
Bardzo mi się podobają.
Ale z różyczkami.
Nie, z takim czymś jest, jeden jest taki, jeden jest taki. Właśnie to mi się podoba. Super, co?
No więc wyszliśmy, kochani, z tego sklepu. Wiecie co? Ogól...
Została mi tylko skarpetka.
Ogólnie wybór nie jest duży. Nie ma tych...
Znaczy no jest, no można wybrać jak się chce jakiś tam specjalny kolor, coś takiego, czy tam specjalny model tego, co my mamy, to jest nowy, nie mieli.
Yy...
No ale tu były też dużo przecenionych, więc może dlatego nie mieli, a to jest nowy model, może dlatego jeszcze nie mają.
No właśnie nie ma. Znaczy były też takie w stałej cenie, ale...
Kurde, do Adidasa chciałam wejść, a ty już przesze-, przeszłeś.
Co zrobiłeś?
Yy, przeszłeś.
Przeszedłeś, no.
Chciałam powiedzieć przeszedłeś i myślałam, że to jest źle i powiedziałam przeszłeś.
Dobrze, więc idziemy się znowu przejść, kochani.
Ale poszukamy tych srebrnych, kochani, jeszcze w internecie, bo miał oczywiście, ale troszeczkę na mnie za duże.
No, dwa rozmiary.
Jeden, nie dwa, jeden, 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 jeden.
<laughs> Nie, dwa, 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 dwa. <laughs> Idziemy popatrzeć tutaj, może coś znajdziemy. Jak oceniasz, kochanie, Adidas, powiedz?
Nie no, tragedia.
No właśnie nic tam nie było, jedyne co...
Nic nie było. Były jedne krótkie spodenki, które mi się podobały, fajne różowe, już się na nie rzuciłam, bo taki fajny materiał był. I wiecie, rozłożyłam męskie, no rozmiar X X X L, to nawet na Dawida by były za duże.
Ale to...
A dla kobiet nie było nic, po prostu nic.
Ja znalazłem buty, ale wiecie, leżą w outlecie i kosztują siedemset złotych.
Ty, tyle one kosztowały?
No, sam się zdziwiłem, co nie?
Co ty gadasz? Ja pierdzielę, nie no, ceny są rzadkie.
No.
Ja jestem w szoku po prostu. No ale co, no dalej chodzimy, szukamy. Zobaczymy, może coś znajdziemy oprócz zimowych ciuchów. Na razie wygląda to źle.
Hmm.
Dobra, kochani, jak wam się podoba, to wygląda tak. To są takie krótkie spodenki, wiecie.
Z dupką.
E, tak, gdzie jest kieszonka, można sobie tutaj włożyć telefon i tak dalej. No wydaje mi się, że wyglądają słodko i w ogóle pasują do moich butów.
No. A ja znalazłem jakieś takie, właściwie to Adriana znalazła. One są takie z kieszeniami, bawełniane, mega spoko.
Ale fajne, no.
Chyba weźmiemy to.
Dobra, jak wam się podoba, kochani, mamy brać, pięknie wyglądamy. Dobra, Dawid wam pokaże jeszcze z tej strony, pokazywaliśmy w lusterku, tak to wygląda, tak jakby to była taka troszkę spódniczka, plisowanka, ale bardzo są wygodne, naprawdę super.
Zobaczcie, zwykłe, basicowe, bawełniane. No mi się podobają. Biorę. Dobra, więc to był ten sklep. Skarbie, jak oceniasz?
Bardzo mi się podobały te spodenki, bo są takie, wiecie, przewiewne, szybko schnące i tak dalej. Myślę, że nie będę się tam pocić w tych spodenkach.
No i też tak ładnie wyglądają.
No ładnie, do tych klapek pasują, także jestem bardzo zadowolona i cena też była super.
Nawet mogłabyś się w nich kąpać.
Co?
One są z takiego materiału, że mogłabyś się w nich...
Tak, mogłabym się i kąpać, i jetski, na nich jeździć, na, znaczy na nich jeździć.
No.
Mogłabym na jetski je założyć i tak dalej do wody wejść. Więc myślę, że będę bardzo zadowolona z tych spodenek. A my w ogóle zaraz wam powiemy, mamy już wszystko zaplanowane nawet do końca roku. To jest po prostu niesamowite.
Nawet do początku następnego.
Tak.
<laughs> Więc sklep Lacoste, kochani, jak oceniasz? W porównaniu na przykład z tym, Karl.
Które? Nie, no Lacoste ma wspaniałą bawełnę, naprawdę cudowną.
No, mają jakoś super haft też.
Jakość super, ale jest, wiecie, no taka, jaka powinna być ciężka i tak dalej. Z tego robią takie sukienki na krótki rękaw. To jest po prostu za gorące.
No.
Powinna być z troszkę cięższej bawełny. Jeżeli chodzi o Karolka,
Dzień dobry, ja chcę zdjęcie, bo ja was oglądam.
a to się cieszymy, no to
O.
Wiola!
robimy. Macie aparat? No pewnie.
Nawet mój, nawet mój syn ogląda. Ja mówię, ty też oglądasz opowieści z Niemiec?
Naprawdę? O kurde.
<laughs> Jeżeli mogę, no to dobrze.
Jasne, lubimy.
Jezu.
Jezu, wiecie co, aż mi ciary przeszły, jak ta pani naprawdę tak bardzo nas przytuliła i w ogóle.
No, taka, wiesz, pozytywna energia z rana się przyda.
Tak.
Yy, ogólnie to jest tak, mam kilka męskich bluz takich z Lacoste i z tego Karla.
No Jezu, ja chciałam jeszcze po uczuciach, kochanie, porozmawiać, a ty już na ciuchy się kontrolujesz, koncentrujesz.
Yy, no bo ja tu mam wątek, skarbie, to muszę powiedzieć.
Jaki zaraz, zaraz powiesz wątek, ale ja wam chciałam powiedzieć, dla mnie to jest taka radość, jak ktoś podejdzie i powie, kurde, ty na żywo wyglądasz jeszcze lepiej i w ogóle i tak dalej. Także bardzo się cieszę naprawdę, że jesteście tak wspaniali, jak nas spotykacie, że nas przytulicie i tak wszystko.
No.
No nie, no chciałam tylko to powiedzieć.
Pozdrawiamy panią.
Teraz pozdrawiamy serdecznie jeszcze raz, bo pani nie jest z Wrocławia. To teraz możesz mówić o twoich e, tam ciuchach, bo ja jestem pod wrażeniem.
No to Lacoste jakoś wspaniała. Jedną bluzę mam nawet sześć lat. Więc naprawdę.
Nie no, ta bluza, co kupiłeś ostatnio taką kolorową, jest zajebista.
Yy, ta kolorowa, co ostatnio, też jest super, bardzo mi się podoba, a z kolei te Karla to już po pół roku noszenia niezbyt często zaczęły się tak mechacić, że no naprawdę nie jest to dobrej jakości.
No dobra, mechacić może, ale jak, on, o, jak Karl, Karol ma takie fajne, wiesz, rzeczy niektóre na lato, tylko że one są takie bardziej plastikowe.
No dla kobiet tak, ale dla mężczyzn to...
Ja się boję po prostu, że będzie mi za gorąco. Mieli tylko takie fajne spódnice nawet, ale one były takie plisowane i trochę takie, wiecie, do kolana mi to trochę wyglądałam babciowo, więc nie wzięłam.
Wiecie co, ogólnie porównując cenowo, te sklepy są praktycznie identyczne, jednak no jakość jest zdecydowanie Lacoste. Kochani, wleźliśmy sobie do Nike'a i wyhaczyliśmy zajebiste spodenki. Ja mam takie szare, a ty, kochanie, pokaż.
A ja takie różowe, ale takie mięciutkie, takie fajne, zwiewne. Chyba je wezmę, bo są naprawdę super. Co myślicie?
No.
Kolor też uważam, że jest fantastyczny dla mnie. Tylko stoję teraz na róż, nie wiem czemu.
A ja na szary. A.
Szara rzeczywistość.
<laughs> Chyba tak.
Jesteśmy w Guess, zobaczcie, spodnie na wielkoluda. Ile ja bym musiała mieć wzrostu, żeby je ubrać? Znaczy może one jakby miały tutaj dziurkę, to bym mogła założyć tu na górę za cycki i wtedy by były dobre na dole.
No cycuszki by były. No.
Kto ma takie długie nogi?
No, zakupy skończone, ale zobaczcie, jakie fajne klapki żeśmy dostali e, dla Dawida, takie, żeby mógł sobie po plaży chodzić i tak dalej, bo tam będzie bardzo gorący piasek.
Jezu.
I one wyglądają trochę jak płetwy. Zobaczcie, one są takie duże.
Dwa rozmiary są za duże.
Jakie dwa rozmiary za duże?
No, to jest czterdzieści osiem i pół, a ja mam czterdzieści sześć.
Tak, ale mierzyłeś czterdzieści sześć i były za wąskie, definitywnie.
Nie, po prostu była tam jakaś przypinka.
Nie, nie było przypinki.
Nie?
Była pięta ci po prostu tutaj tak wystawała i to nie może tak być z tego względu, że będzie ci się to tak ugniatać i dostaniesz później e, takie ten, pięto problemy jak ja.
Dobrze, Japonko, pokaż swoje lepiej.
No, ale wiecie co, w tych japonkach właśnie jest zajebiście. Ja sobie też oczywiście kupiłam, bo musiałam mieć takie różowiutkie super pink.
O. No jej były tańsze, moje droższe, nie rozumiem tego.
No bo twoje płetwy!
No ale zazwyczaj jest ta sama cena.
Zobacz, ile materiałów jest. Zobacz, to jest moja noga, a to jest twoja, skarbie. Zobacz.
A.
Dlatego jest, wiesz, różnica w cenie, bo z twoich można by było zrobić w sumie jeszcze dziecięce, nie?
No twoje jakby się postarali.
Zajebiście.
Dotarliśmy do domu i pierwsze co to nasz obiad. Wiecie co, odchudzamy się, więc kochani, Adriana oczywiście śmietaną się zajada.
No i co teraz będziesz mi pokazywał, że ja się odchudzam śmietaną? To nic dziwnego, że nic nie schudnę, tak?
No ale bez chleba, a ja z kolei sobie zrobiłem arbuzki.
Nie, ja jem tylko pomidorki z tym.
A ja sam arbuz. No ale jeszcze dzisiaj zjadłem tak. Dwa paski gorzkiej czekolady z orzechami. No i jabłko. Ale cały czas jestem głodny. Wiecie, to może nie widać, że jakoś tak zgrubłem, tylko mam taki po prostu brzuch. I tak nie może być, bo sam się z tym źle czuję, jak mi ciężej jest wstać.
Nie widać, że zgrubłem, kochani, tylko mam po prostu gruby brzuch.
Ale to nie chodzi o to, bo wiesz, nieraz jest tak, że y, puchnie buzia, coś takiego, co nie?
To jest zupełnie co innego, skarbie. A ty ciągle mówisz o tym, że ci puchnie buzia.
Ja nic takiego nie mówię, o czym ty mówisz.
Mówisz, że buzia ci przytyła.
To moja mama mówi.
Hm.
Ja po prostu jak się ogolę, to mi wtedy przytyje buzia, ale tak to nie. <laughs>
Nie wiem, czy to jest odchudzające. Ja jem dzisiaj po prostu e, pomidorki i ogórki z trochę śmietany, z tak dwie łyżeczki. Więc myślę, że tym się ma.
No ale ja nie wiem, jak ona to może jeść bez pieprzu.
No bo nie chcę kaszleć.
Popieprzona.
Bardzo dobre. Zaraz wam pokażemy, co kupiliśmy.
Smacznego!
Jest taki skwarek, taka lampa na zewnątrz, że w ogóle jak wyszliśmy z tej galerii i z tych zakupów, no to myślałam po prostu, jakbyśmy o ścianę się walnęli tak porządnie, co nie?
Upał jak trza, ja nie wiem, o co tu chodzi.
No ale co kupiliśmy?
No taki gorąco.
Co <laughs> strasznie.
No to zaczynamy, kochanie, co tu mamy?
Mamy te klapki. Znaczy ja wiem, że ja wam mówiłam, że z tymi klapkami e, mam trochę problem, ale one są fajne na plaży, naprawdę idealne.
Proszę. A ile kolorów masz?
<clears throat> Co?
Albo lepiej ile par masz? <laughs>
No nie wiem, nigdy nie liczyłam. Ale czy to jest ważne, kochani? Klapki kosztują czterdzieści złotych, a on mi tu będzie wypominał, ile mam koloru.
Moje niestety siedemdziesiąt cztery są takie duże, zobaczcie.
Podobały mi się takie różowe. Ale no to zobacz, jakie ty masz ten, wiesz, pontony. Przecież to jest, kurde, Wiecie, to jest większe niż moja głowa, co nie?
No jak z... No dobra, tam na plaży są okej, co tu dużo mówić.
Nie, uważam, że na plaży to jest idealne.
Wyglądają tak.
Co jest ważne w tych klapkach? Ja uwielbiam w ogóle ogólnie takie japonki, ale ja nie mogę mieć tutaj, wiecie, to, co jest między tym palcem jednym i drugim, to nie może być w ogóle z jakiegoś plastiku, takie twarde, a właśnie te klapki mają to idealne, że tu jest po prostu, no, materiał.
Wiecie co mnie jedyne na pewno wiem, że będzie wkurzyć w tych klapkach? To, że one tutaj są takie miękkie, że dosłownie ciężko będzie je nałożyć.
Jak miękkie, że ciężko będzie nałożyć.
No bo to będę musiał się schylać i robić tak.
A co ty za głupoty gadasz? Raz, dwa i jest założone.
A no bo ty masz małe nogi, to nie porównuj.
Zobaczcie, jak szybko. Jakie małe nogi, a co to za różnica?
No zobacz, jaki u mnie jest duży ten sznurek, a...
Pokaż na swoją nogę. Pokaż na swoją nogę, jak szybko to zakładasz. Zobacz, raz, dwa.
No tak średnio.
No i co to jest? Jak średnio? Już masz założone. Jakie średnio?
No ale zobaczcie, ile są za duże.
Elegancko, szybko.
<laughs> Nie było po prostu rozmiaru.
No bo teraz masz nogę w tym, w powietrzu, ale jak staniesz, to noga się spłaszcza, wiesz.
A.
I będzie git, niech nie narzeka. Dobra, co sobie jeszcze kupiliśmy? Ja chciałam bardzo taką e, sukienkę, ale żeby ona była z takiego czegoś bardzo cieniutkiego, tak jak mam to na przykład dzisiaj na sobie, to jest taka, wiecie, sukienka już stara, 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 ale ja ją uwielbiam na takie urlopy, e, jak się jeździ do takich krajów, które, których jest naprawdę bardzo gorąco. Ona jest taka zwiewna i Dawid mi doradził, żebym kupiła sobie właśnie taką z takimi palemkami.
No bo taka będzie idealna. No zobacz, e, ja wybrałem jej tą kolorystykę, no bo mi się najbardziej podobała, ale co, będziesz musiała jakoś te ramionczka sobie skrócić, czy nie?
Ona jest na ramionczkach, zobaczcie. No jedyne właśnie jest to, no taka fajna, ale jest tak cieniutka, naprawdę zwiewna, taka fajna.
I to bawełna chyba, co nie?
Tak, i y, idealnie właśnie. Jedyne to jest to, że te ramionczka są troszkę za długie, ale to można wszyć, nawet wiecie, y, tutaj można zrobić taki myk, że zaszyć to igłą, nitką.
Kochanie, po co wszywać? Bierzesz o tako. No daję ci pokażę.
Co ty będziesz guzła mi tu robił? Nie, bo może być później za, za nie, Dawid, nie rób tego guzła, bo później ja nie wejdę w rękę w to i co?
No ale... Widzisz, jaki mam patent. Ty to wszystko byś chciała szyć.
No bo to jest najpewniejsze, wtedy uszyję sobie tak, że wiem ile po prostu zmierzę, ile mam sobie tutaj wszyć, a tego nie będzie widać. No to jak ja zrobię to tak, jak ty byś...
Ale igłą i nitką, czy maszyną będziesz szyła?
Nie no, igłą i nitką ręcznie, przecież to tylko trzeba tak podwiązać.
A.
A jak ja zrobię sobie guzła, to może być z jednej i z drugiej strony inaczej. Wtedy będę miała z jednej strony dłużej, a z drugiej ten.
To wtedy rozwiązać można.
Nie wiem, czy ten twój patent taki dobry. Powiedzcie, wy robicie guzły, czy wiążecie, kochani? Czy yy, zszywacie, kochani?
<laughs>
<laughs> Ciągle mi się pierdzieli.
Czubek mój.
Dobra, mamy też dla Dawida te spodenki zielone, to widzieliście, jak miał założone. Ja uważam, że one są fajne. Może nie jest ta bawełna aż taka cieniutka,
No jest, to raczej to jest takie grubsze.
ale jest spoko.
Ale pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowało.
Wiecie, za sześćdziesiąt złotych to nie można nic mówić.
To jest y, polska marka w ogóle, te cztery F, co nie?
Fajny kolor.
Ale nie ma żadnego logo, więc dla mnie fajnie. No wygodne były i sobie wziąłem takie.
No, nawet mają kieszonki, można sobie coś schować, wiecie, kieszonki na zameczek, czyli włożyć sobie telefon i takie rzeczy, więc uważam, że to jest super. Te spodenki w ogóle bardzo mi się podobają, bo pasują mi do moich bucików.
No są top.
Wygląda to jak sukieneczka taka plisowana.
Ja wam pokażę, o.
Tak. A tutaj dupa.
No przecież miałam nałożone. Widzie, widzieli wszyscy.
<laughs>
I to jest właśnie z takiego materiału bardzo takiego, co szybko schnie. Także nawet jak mi się ten tyłek spoci między rowem, to szybko mi może się to odpoci i wyschnie i będzie git.
Pod paskę dam, to nie będzie widać.
No, co jeszcze mamy?
Na dupę.
A, dla Ciebie te spodenki, które są naprawdę z cieniusieńkiej bawełny.
A. No w ogóle trafiliśmy na fajną promkę w Nike'u, bo wszystko było minus pięćdziesiąt procent od ceny sklepowej.
Bardzo fajne. No to jest właśnie to fajne tam w tym Factory, że można naprawdę...
Ale to tylko w Nike'u takie coś było.
Tak?
No to sto czterdzieści i od tego odejmij pięćdziesiąt procent.
No ale to wszystko też było przecenione. Oprócz tych klapek chyba, one miały cenę regularną.
No, ale tak to wygląda.
A tak to wszystko przecenione, więc spodenki też mamy.
Są takie, wiecie, długie, fajne, bardzo ładne.
To, co chcieliśmy, kochani, ja chciałam jedną sukienkę właśnie taką zwiewną, jakby był inny kolor, to bym wzięła jeszcze jedną, bo to jest naprawdę bardzo fajne.
No spodenki też bym wziął więcej, ale były tylko białe oprócz tych.
No, a Dawid, tak, ale Dawid też chciał krótkie spodenki właśnie takie, żeby można się tam czuć było bardzo dobrze. I ja wzięłam chyba jeszcze jedne spodenki.
Ale zobaczcie, jakie one są yy,
No cieniutkie właśnie, fajne.
strasznie cienkie, co nie? Bo takie chciałem i takie mamy. No i tutaj coś mamy, zobaczcie, co to foczka se.
No i te właśnie różowiutkie, takie fajne, e, też z Nike'a takie spodenki różowe też, o.
Te to siedemdziesiąt trzy złote, coś takiego, a to...
A te nawet nie wiem ile.
Yy.
Poczekaj. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę jest bardzo fajnie, więc wydaje mi się, że zrobiliśmy super zakupy. Nie wiem, czy opłaca jeszcze nam się jechać przed wyjazdem gdziekolwiek, bo chyba już nic innego nie dostaniemy nigdzie.
No.
Musielibyśmy szukać w internecie. Ale to wiecie, ja to wolę przymierzyć jednak takie rzeczy, a nie tam w internecie.
Nie, tam.
Ja nie lubię tych zakupów. Można co prawda zamówić i wiecie, paczkę sobie przysłać i wtedy przymierzać tu w domu i później odsyłać, ale mnie to wkurza z tym odsyłaniem.
Ale to tam nie chce nam się tak robić.
Nie, ja wolę przymierzyć i tyle, więc to nam starczy. Ciuchów mamy jeszcze dosyć w domu. Chcieliśmy jeszcze tylko te rzeczy, które kupiliśmy, więc nie będziemy już więcej.
No i jeszcze zamarzyły jej się klapki, ale ja tam nie jestem przekonany, no bo po co jej jakieś krema.
A, te z brokatem.
Tak.
Kurde, mieli naprawdę...
Znalazłem już w internecie nawet taniej niż w tym, tym, ale to...
Mieli tam te z brokatem, tak mi się podobały bardzo, ale one były tylko rozmiar trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć, więc na mnie były naprawdę dużo za duże. Miał trzy pary tych klapek, ale wszystkie były w tym samym rozmiarze, więc nie było sensu za dużych kupować.
Ale wiecie co też?
Ale ty widziałeś w internecie, co nie?
Tak, widziałem, tylko wiecie co tam było też? Oni mieli takie przypinki, wiecie, G-Blitz czy coś takiego to się nazywa, co nie?
Pokazywałam wam.
I tam kosztowało to ile? Znaczy, ale ile ich było?
trzydzieści złotych jedna. Tam było trzy na każdym klapku, czyli policzcie sobie, trzydzieści złotych kosztuje. Ja myślałam, że to już jest takie gotowe, wiecie, z tymi kamieniami, z tymi łyżeczkami i tak dalej.
Ja też tak myślałem, co nie? A to wychodzi więcej niż klapki.
A to właśnie jak, jak kupicie te przypinki osobno, bo trzydzieści złotych kosztuje jedna, no to sobie policzcie, jak macie ich sześć czy tam siedem, nie wiem ile tam było dokładnie, no to wyjdzie więcej niż te klapki, co nie?
No. Tak, to jest takie dziwne.
Ale te przypinki, wiecie, oni tak sprytnie to robią, co nie? I później idzie się do kasy i on mówi, no to dobra, klapki kosztują sto sześćdziesiąt złotych, czy tam sto pięćdziesiąt złotych i do tego jeszcze policzę wam te wszystkie rzeczy, które są tam wpięte w te klapki, nie?
No, widzicie, biznes, biznes.
Gdzie my lecimy? Wszystko wam powiem. Mamy już ułożony, tak jakby, no tak jak mówiliśmy, ten plan już na cały rok, no do stycznia samego, co nie?
Tak jest, kochani.
Kiedy, co i jak, więc będzie dużo podróży, nie będziemy też sami, będziemy z ludźmi, z innymi ludźmi podróżować, będziemy też kogoś spotykać, więc może być naprawdę super.
Z innymi ludźmi. Tak.
Więc od września się zaczyna, a teraz jeszcze mamy troszkę czasu.
No kurde, ale tu jest taki upał też, jak ja bym sam był na urlopie, naprawdę.
Ale wiecie, na urlopie nawet jak lecimy gdzieś, gdzie jest czterdzieści stopni, ale jest morze, to jest też inaczej, kochanie.
No tak, no bo wiesz, ta bryza jest, baseny.
Bo wiecie, możecie się ochło- ochłodzić, no jest jakiś wiaterek, jest coś tam, więc myślę, że to będzie do wytrzymania, więc to będzie ok.
Ach.
<clears throat> Ja chciałam jeszcze powiedzieć, bo piszecie do nas w komentarzach, kiedy nareszcie będą gotowacze. Ja bardzo chętnie bym pogotowała, ale w tym momencie naprawdę nie mamy w ogóle apetytu, żeby jeść i stać w kuchni w takich temperaturach.
Nie, to nie jest tak, że nie mamy apetytu. Ja mam zawsze apetyt i to ogromny, tylko po prostu muszę się odchudzać, więc teraz zakazu, zakazałem jej gotowania i nie będzie.
Nieprawda, nie słuchajcie go, to jest <laughs> totalne kłamstwo. Ej, prawda, że ja mam mniej apetytu niż Dawid. Dawid oczywiście no wpieprza tyle, ile wpieprzał, więc no nie oszukujmy się, robi sobie jakieś banany, jakieś tam, co ty robisz z tymi bananami, jakieś, o, no jakieś...
A owsianki takie, wiecie, daję taką łyżkę dużo masła orzechowego, cały jogurt grecki, e, trzy banany albo dwa, czekoladę gorzką.
Nie, ale chciałam tak na serio powiedzieć, no, <laughs> że będziemy gotować oczywiście i mamy już fajne potrawy, żeby zrobić, ale dajcie mi trochę czasu, niech to się troszkę ochłodzi. Niby w przyszłym tygodniu, na weekend ma padać teraz deszcz, a w przyszłym tygodniu ma się ochłodzić, więc jak już będzie chłodniej, to na pewno zrobimy gotowacze. Co, dobra, pożegnajmy się, bo widzę, że ty już tymi nożyczkami tu operujesz, operujesz i nic z tego nie ma.
Bo muszę uważać, odcinam metki, żeby w dupę nie drapało. No, więc co, kochani? <laughs> Odchudzamy się. Gotowacze będą, ale jeszcze nie wiemy kiedy.
Może w przyszłym tygodniu, jak będzie chłodniej.
No.
Dobra, to by było dziś na tyle.
Dziękujemy za uwagę.
Trzymajcie się cieplutko.
Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika, komentarze należą do was.
Tak, i oczywiście subskrypcje. Do piątku, kochani.
No, pa pa!
Salut!